Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. <laughs> W lesie jesteśmy. <laughs> Witam. Witam, pozdrawiam Was serdecznie. Powiem Wam, już trochę pochodziliśmy z Aresem. Byliśmy na... Czy się pokazały rydze, bo trochę popadało. Jakieś takie małe maślaczki. Nie ma nic. Byliśmy na czerwonych trochę. E, też nie ma nic. No idziemy teraz na inne. No nic nie mam w koszyku, widzicie. Nic, znaczy mam, no. Wiecie, co mam w koszyku. E, no bo jak nie ma grzybów, to <laughs> wiecie, tak z pustymi rękami z lasu wychodzić. <laughs> Szkoda, no nie? Także lepiej coś, myślę, pozbierać. Jak jest, oczywiście, a szkoda, że jest, co nie powinno tu być. Wolałbym z pustymi rękami wyjść, no ale wiecie jak jest. A teraz powolutku, jak nie ma coś grzybków za bardzo, no to można pozbierać i... O, ale te pajęczyn, powiem wam, masakra. <clears throat> Nie za dużo, a na, na jesień będę trochę mniej roboty miał, <laughs> bo już będzie troszkę posprzątane, tak? Jak to wszystko, wiecie, tu już nie będzie zielono, tylko to będzie wszystko już tak padnięte, ta roślin, ta roślinność przed zimą. To wtedy się okaże, ile tego wszystkiego jest. A tu będziemy teraz chodzić sobie pod takimi drzewami właśnie. Będziemy sobie tutaj sprawdzać, czy jakiegoś grzybka nie ma. Pójdziemy jeszcze na jedno miejsce na czerwone zobaczyć. A tak pospacerujemy sobie. <laughs> No, dla zdrowotności. Oczywiście Ares, zobaczcie, już pełno makulek, oczywiście do czesania znowu. O Jezus. Czasami trzeba, wiecie, jak są te duże kolce takie, to tak się zaplątają. Ale gdzieś ty chodził, patrzcie na uszach wszędzie, że trzeba uciąć. <laughs> Po prostu nie da się tego. Patrzcie, ile tego ma. No nie, dobra. Ale w domu cię ubiorę. To idziemy dalej, zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy. Zapraszam Was serdecznie na film. No to powiem Wam, że ja jestem po prostu w szoku. Widzę jednego prawdziwka. Muszę tu poszukać, bo może akurat będą jeszcze. Zobaczcie to, jakie piękności, śliczności moje maluchy. Zobaczcie to.
No to jest coś, no nie spodziewałem się, no przecież dopiero, dopiero padało niedawno. Zobaczcie to, jakie to jest piękne. Skała. Normalna skała. Ale piękny. No muszę tu poszukać, ty. Jaki. No nie, no znowu się już chyba będzie się znowu coś działo. <laughs> Tak mi się wydaje przynajmniej. No bo to jest świeżak. To jest świeżak. Ale piękny. No takiego to już dawno nie znalazłem. Patrzcie, zero ślimaka. Po prostu nic. No coś wspaniałego. Ale szukaj grzybów. Do koszyka. O kurde, tu mam śmieci, ale dobra, bo mam w worku śmieci. Tu go postawię. I tu teraz na żywo może coś znajdę. Tu nie ma nic, bo, bo widziałem tutaj, ale tu idziemy za drzewo. I zobaczymy, czy tu czegoś nie będzie. Może jakiś ukryty, schowany. Ale piękny. To ja sobie tu pochodzę. Tu coś jest, patrzcie. Co to jest? A nie, to jest podgrzyb. Podgrzybek, <laughs> ale już, zobaczcie. <laughs> Już go dopadły, patrz. <laughs> Ale, ale i tak ładny jest. Zobaczcie. Ale go dopadły, no. Szkoda. Ale do koszyka. Zaraz go obrobimy i sprawdzimy. Musimy tu pochodzić. Bo jak był jeden taki mały, śliczny, piękny, no to prawdziwek, to może tu coś jeszcze będzie. <laughs> Do koszyka. Dobra. To idziemy pochodzić. No nie, no to naprawdę dzisiaj się nie spodziewałem. Mówię, idę w kierunku czerwonych, to mówię, to tam może coś tam jeden, dwa albo zero. A tu takie piękności. No to ten jeden mi już dzień dzisiaj zrobił. Idziemy dalej. Ale mi się źle chodzi z tym worem. <laughs> Bo tu mam moje grzybki piękności. Ale wiecie co? Co ja teraz znalazłem? To jest chyba prawdziwek. Tak mi się wydaje. Że to jest prawdziwek. Ale czy to jest prawdziwek? To się zaraz okaże. <laughs> Niemożliwe. Czekajcie, dotknę. Prawdziwek. Ale piękny. Zdrowy. Zobaczcie. Zero ślimaków, <laughs> robali. Ale piękny usi. Coś wspaniałego.
A ja idę w kierunku czerwonych. A tu taki prawdziwek stoi. No to tu zaraz się porozglądam jeszcze, bo jak jest jeden, zazwyczaj jest drugi, ale nie widzę tak bardzo. <laughs> To mam dwa, dwa prawdziweczki dzisiaj już. No to coś wspaniałego, a nie, nie sądziłem, że w ogóle dzisiaj coś nazbieram. No dobra, to idziemy po, pochodzić i, i posprawdzać, tak? Może coś jeszcze znajdziemy. Coś mi tam świeci, ale zobaczcie, jaka choina. O, patrzcie. Odsunąłem. Jakieś podgrzybki tu są. Ale i takie dziadostwo tu jest też. Patrzcie, jeszcze ubite. To będzie do, do tego, do worka. A tu co mamy? Podgrzybki. Oje, nie, to nie podgrzybki. A już myślałem, że podgrzybek. A tu? To też nie. Tak się ładnie świeciły, <laughs> że myślałem, że podgrzybki. Ale, ale przynajmniej skierowały mnie te grzyby, żeby to wziąć z tego lasu. Widzicie? Bo tak bym nie zauważył, ja bym tam nie podszedł pod te grzyby. Nieważne, że nie są podgrzybki, czy podgrzyby. Najważniejsze, że szkło z lasu wychodzi. Dobra, sprawdzamy jeszcze dalej. Zobaczymy, może jeszcze coś znajdziemy. Ale to już na pewno jest podgrzybek. Na sto procent. <laughs> Z drzewa wyszedł. <laughs> Łobuz jeden. <laughs> Dobry, ładny będzie. Myślę, że będzie zdrowy. Także do koszyka. Ale nie ma innego. Do koszyka się nadaje. Zobaczcie. No to na jajuszko będzie. <laughs> No bo co wiecie, mało grzybków to lepiej od razu skonsumować z jajuszkiem ładnym. No i smak taki prawdziwkowy to super. Chociaż będzie mieszany będzie dzisiaj, ale dobra, idziemy dalej. Powiem wam, jestem na czerwonych, ale po prostu nie ma nic. Tu widzę kaniucha jest, ale taka malutka. Nie, nie biorę jej. Nie ma sensu, poczekam aż takie większe urosną, bo to tak... O Jezus, patrzcie, dotkłem ją. Zobaczcie, przez ślimaki chyba zjedzona tu. Mm. Szkoda. Chodzę po takich, widzicie, i sprawdzam, czy nie ma czerwonego. Ale się <laughs> nachodziłem. Jeszcze pójdziemy gdzie indziej sprawdzić. Nie ma ani jednego, po prostu nie ma nic. Nie ma nic. Albo nie rosną, <laughs> albo już wszystko wyzbierane. Jedno z dwóch. Nic, zobaczymy na drugiej stronie. Może coś tu, może coś tu będzie. Idziemy dalej.
Powiem wam, widzę kurki. Właśnie nie wiem, czy zbierać. Chyba pozbieram, bo już takie większe są, zobaczcie. Co wy na to? <laughs> Co? Takie ładne. Ładne. Pozbieramy. Tu jest taka malutka. Ale tu są takie już do wzięcia, że tak powiem. Może nie ma ich za dużo, ale zobaczcie, jakie ładne. <laughs> Kureczki. Ja lubię kureczki. <laughs> Kureczki. <laughs> O, cień. Tu jest jeszcze jedna. Dobra, to już będziemy. Może tam po drodze jeszcze coś znajdziemy, jakieś kurki. A jak nie, no to do jajuszka się wkroi. O Jezus. Tu są jakieś kurki, ale patrzcie. Takie maluchy. Widzicie to? Nie wiem, to takich maluchów to ja nie biorę. Poczekamy, aż urosną. To nie ma sensu. Naprawdę brać takich maluchów. Hmm. Dopiero zaczynają tutaj wychodzić takie kureczki. Tam wcześniej też byłem, to też były takie malutkie. O, ładne. Takie to można zbierać jeszcze. O. Ja wiem, że w niektórych lasach są takie ogromiaste, duże, piękne. No ale no niestety, tu jest za dużo ludzi, <laughs> żeby to tak długo rosło, to nie ma szans. Dobra, idziemy, zostawiamy te maluchy i idziemy dalej. Powiem wam, jak na razie czerwonego nie ma. Ale, ale jest taki młody, piękny koźlarz, babka. <laughs> Zobaczcie. O, kapelusz ma jakiś taki dziwny. Ale jest ładny, patrzcie. Tu może kto jakieś zwierzątko go kopło albo coś. Nie wiem, a może Ares. <laughs> On tak lubi. Ale zdrówko, fajny. Mmm. Piękny się. Naprawdę. Piękny. Jeszcze pochodzimy. Jednego czerwonego bym chciał, ale chyba nic z tego dzisiaj nie będzie. Ale jest ten. Ten jest ładny. Ten może być. Do koszyka. <laughs> No to już trzy jajeczka jak nic będą. <laughs> No to powiem, ma, <laughs> mamy to. Czyli czerwonego. Chociaż jednego. Tam, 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 tam. Muszę się, muszę się tam wspiąć. Zobacz, jakiej piękności tam stoi. O Jezus, chodź Aresku. Tu, tak. Tu, chodź tu, chodź tu. Stój. Stój. Może starczy smyczy. Chodź tu. Chodź tu. Stój. Siadł ładnie. Bo ja muszę się tu spiąć.
A, piękny. Piękny. Zobaczcie. Piękny. Cudowny. Zrywamy. Czekajcie, bo muszę odebrać telefon. No dobra, muszę wam to, muszę wam go pokazać przecież, jaki on jest piękniusi, malusi. <laughs> Zdrówka, zobaczcie. Świeżu, świeżak, świeżak. <laughs> Piękny, piękny, piękny. Tylko tu coś znalazłem i to nie jest piękne, ale zaraz wam pokażę. Dobra, ja go muszę tutaj sobie przyciąć ładnie, żeby... No i powiem wam, cztery jajuszka jak nic. <laughs> Na dwie osoby już starczy po prostu na jajuszko. Dobra. E, aha, wam tu chciałem pokazać. Chodź tu, Ares, bo on mnie znowu poowijał, powiem wam. Hmm. Ares, no jak ja to mam to zrobić? Dobra, ja muszę to ogarnąć, zaraz wam pokażę. Dobra, jestem już. <laughs> Jestem już gotowy. Tutaj było, tyle było śmieciuchów. I te wiadro oczywiście. Muszę je zabrać po prostu. Wezmę je tak w całości. Śmierdzi niesamowicie. Wezmę je w całości, tak. Bo niedaleko, już będziemy przecież koń-, kończyć, tak. No to możemy to wziąć i to wyrzucić. Hmm. Poszukamy jeszcze po drodze, czy jakiego grzyba nie znajdziemy. Trochę tutaj wyleci tego dziadostwa, powiem wam dzisiaj, z tego lasu. Ach, dobra, to widzimy się może przy samochodzie, nie wiem, bo muszę to jakoś zatransportować. Ares, Łajzo. Ares, nie machaj ogonem, bo nie ma się z czego cieszyć, <laughs> naprawdę. Musimy dychnąć chwilę. Już mam niedaleko do samochodu, ale <laughs> powiem wam, no nie. Patrzcie, tu są śmieci jeszcze w tym worku. A, dobra. Jeszcze mam jakieś dwieście metrów, także jakoś to zatransportujemy. Co wiemy, może to do tego wora. A, dobra. Nie ma co gadać. Lecimy. No dobra, sarenka leży. Zmęczony. Nadźwigał się śmieciuchów. <laughs> Ares, Ares. E, to muszę jakoś zapakować do samochodu. Węże leśne, widzicie?
Jakoś je tu zapakujemy. One tu mają w środku jakieś takie metalowe, zobaczcie, tu w środku jest. Dobra, nieważne. To z tych takich gorszych rzeczy. Te oczywiście wiaderko, wykorzystałem je na, na te śmieciuchy. No i te śmieciuchy, które tu są jeszcze po drodze. Widzicie, jest tego prawie pół wora. To wsadzimy i to spróbujemy jakoś też ogarnąć, wziąć to do domu. Posegregujemy. No i po prostu wypad na pszok, bo to nie może być w lesie. No tyle jestem zadowolony, że po prostu zawsze troszkę mniej śmieci, tak. Nie będę się rozgadywał <laughs> na ten temat. Nie ma opcji po prostu. Dobra, zostawiamy to w spokoju. Wywiozę to, nie ma, koniec tematu. Po prostu nie ma i, i tyle. Yy, a z takich ładniejszych, piękniejszych <laughs> rzeczy to mam tutaj, widzicie. No może nie ma za dużo tych grzybków, ale są ładne. Ten, ten mnie zaskoczył dzisiaj, ten prawdziwek, naprawdę. Zobaczcie, zdrowiutki, piękniusi, młody, także coś się będzie działo w lasach za niedługo, bo ten też jest młody, zobaczcie. Hmm, zdrowiutkie. Nawet ten zdrowiutki, wszystkie zdrowiutkie. Kureczki, czyli tak, bijemy cztery jajuszka na dwie osoby. No dobra, jak małe jajka będą takie mniejsze, to, to może pięć. <laughs> I dwie osoby sobie pojedzą. Pojedzą, będzie smaczne na pewno. Także dzisiaj wieczorem będzie jajuszko. No bo to wiecie, jak jest mało grzybków, to lepiej jajuszko zrobić albo coś. Można być zupka też by mogła być w sumie. No ale dobra, jajuszko będzie dzisiaj znowu. <laughs> Bo potem całą zimę już nie będzie jajuszek. <laughs> Będą, ale bez takich grzybków. E... No i dobra. Ja uciekam, bo ja jestem po prostu już mokrusieńki. Zobaczcie, musiałem ściągnąć czapkę, bo po prostu mokry. E, no i uciekamy, no pakuję to po prostu tu do samochodu. Spróbujemy to tu jakoś spakować. No i na tyle. Tyle na dzisiaj, widzicie, no nie wiedziałem jak ten film, jak to wszystko będzie wyglądać, ale jestem zadowolony, bo troszkę nazbierałem tych grzybków. No z tego też jestem zadowolony, że wziąłem to ze sobą i to nie będzie w lesie, a ogólnie jestem niezadowolony, <laughs> że to tam leżało tak. No to jak się wam podobało, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Ja was bardzo serdecznie pozdrawiam. Życzę wam zdrówka, uśmiechu, radości. Trzymajcie się i do następnego, pa pa. Będzie dobrze wszystko. Wszystko będzie dobrze.
Ares, żebyś ty mi grzybów nie zjadł. Za ręka. <laughs> No jakoś to wcisłem. Tam, do samego końca już jest. Tu zostawiłem w tym worku. Tu dołożyłem. Jeszcze do tego. I to pójdzie do innego worka, żeby to wzięli. Wszystko. Tylko to muszę posegregować tutaj. Jeszcze te szkło. Te plastiki, patrzcie, samochodowe. Dobra, uciekamy. To jeszcze raz. Do następnego.